Moi drodzy, jeszcze msza święta w dzisiejszą uroczystość tutaj u nas w parafii, w świątyni o godzinie 15. Jutro drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Msze święte będą o godzinie 7, 9 i o godzinie 11. Na zakończenie tej uroczystej Eucharystii przyjmijcie Boże błogosławieństwo, ale zanim pragnę serdecznie podziękować orkiestrze, która nam tutaj pięknie grała i wypełniła ten radosny czas tą muzyką, Bożą muzyką, Bożym Słowem, które budują serce i ducha. I myślę, że nie zrobimy nic złego, jak nagrodzimy ich gromkimi oklaskami. A na zakończenie przyjmijcie od nas, kapłanów, najserdeczniejsze bożonarodzeniowe życzenia. Te życzenia to dobre, piękne myśli, które każdy z nas w swoim sercu nosi. Chce, aby się spełniały. Drodzy, niech ten nowonarodzony, odwieczny Bóg, Jezus Chrystus, zasieje na nowo właśnie w waszych sercach nadzieję lepszego świata, w którym prawda, piękno i dobro wciąż będą zachwycać i przyciągać. Przed wiekami do betlejemskiej szopki wyruszyło wielu, by odnaleźć Boga. Podążajcie tropem tych pokornych i pełnych wiary ludzi i ufajcie bezgranicznie w Boże miłosierdzie. Błogosławionych, pełnych radości, spokoju i rodzinnego ciepła tych świąt, świąt Bożego Narodzenia. Szczęść Boże. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem ten najświętszy dzień. Niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serca światłem łaski. Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii. Amen. Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli Darów pokoju i swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.